No ale to też jest ważne, że wszyscy mają podobne warunki.
O, teraz zobaczmy, Marcin Gralewski zagrzewa publikę do wystukiwania tego rytmu.
Treningi dają mi na co dzień masę energii i pozwalają mi zapomnieć na kilka godzin o szkole i innych obowiązkach, odprężyć swoje ciało i umysł. Nazywam się Marcin Gralewski, mam osiemnaście lat, a moją pasją jest lekkoatletyka, w szczególności skok w dal i trójskok. Myślę, że największy wpływ na to, że zająłem się lekkoatletyką, mieli moi rodzice. Praktycznie od urodzenia zapisywali mnie na różnego rodzaju zajęcia sportowe. Najpierw było to karate, następnie pływanie, później siatkówka, aż w końcu zdecydowałem się na lekkoatletykę. Ciężko jest stwierdzić, ile trenuję w tygodniu, ponieważ poza samymi treningami poświęcam również mnóstwo czasu na przygotowywanie odpowiednich posiłków, które są związane ze sportem, a także na zdobywanie nowej wiedzy. Jeśli chodzi o same treningi, to trenuję sześć razy w tygodniu od trzech do pięciu godzin. W poniedziałki, środy i piątki poświęcamy czas na doskonalenie mojej siły, techniki, a także skoczności. W pozostałe dni w tygodniu doskonalimy moją szybkość i wytrzymałość.
Marcin będzie chciał na pewno zrobić jakiś wynik w tym sporcie. Myślę, że tą pasję do sportu miał dzięki nam, rodzicom, dlatego że większość moich zawodników to są dzieci byłych zawodników lub ludzi związanych z kulturą fizyczną. I myślę, że jest to klucz do tego, żeby nasze dzieci spędzały czas na treningach, a nie przy laptopach. Nazywam się Wojciech Gralewski, jestem trenerem w klubie A Z S Warszawa.
W ciągu ostatnich pięciu lat zdobywałem dużo trofeów i medali, jednak do moich największych osiągnięć zaliczyłbym zdobycie srebrnego medalu na Mistrzostwach Polski w kategorii U osiemnaście w skoku w dal, a także zdobycie srebrnego medalu w trójskoku na tych samych zawodach. Medale te, poza samą wartością jako medal, stanowią również dla mnie zwieńczenie całego poprzedniego roku i pozwoliły mi one uwierzyć, że ciężką pracą jestem w stanie dojść do wielkich rzeczy. Chciałbym w przyszłości dostać się na Igrzyska Olimpijskie i reprezentować tam nasz kraj. Moim największym marzeniem jest zdobycie tam złotego medalu olimpijskiego i usłyszenie hymnu narodowego pod moim nazwiskiem. Równolegle chciałbym ukończyć kierunek zarządzania na S G H, ponieważ pomoże mi on promować swoją markę zarówno w sporcie, jak i po zakończeniu swojej kariery, kiedy chciałbym spróbować swoich sił w biznesie.
Dzięki sportowi poznaję nieustannie nowych ludzi. Wpłynął on znacząco na moje życie towarzyskie, jednak myślę, że to, co jest najważniejsze, to to, że nauczył mnie on wychodzenia ze swojej strefy komfortu. Dzięki sportowi nauczyłem się nieustannie podnosić sobie poprzeczkę i stawiać sobie nowe wyzwania. Myślę, że dzięki temu zacząłem żyć pełnią swojego życia. Każdy z nas powinien mieć pasję, ponieważ nadaje ona naszemu życiu sens i dzięki niej nasze życie jest pełniejsze. Dlatego serdecznie wszystkich zachęcam, żeby znaleźli coś, czemu mogą się poświęcić w stu procentach.